Nie wiem, dlaczego znowu to zainstalowałem. Może nostalgia, może potrzeba ucieczki. Wigglesy. Stara niemiecka gra z dwa tysiące pierwszego roku. Pod przykrywką bajkowej strategii, gdzie prowadzisz wesołe plemię podziemnych krasnali, kryła coś więcej. Coś, co zaczęło wracać, gdy odpaliłem ją ponownie po tylu latach. Pamiętam ten ekran tytułowy. Muzyka w tle, na pozór skoczna, ale jakby wyprana z duszy. Wszystko brzmiało o ton niżej niż powinno. Jakby ją ktoś spowolnił. Może to wina starego pliku I S O? Albo nie. Zaczęło się normalnie. Kopanie, budowanie, jedzenie. Dzieci, starość, śmierć. Ot cykl życia, tylko że niektóre rzeczy nie zgadzały się z tym, co pamiętałem z dzieciństwa. Krasnale czasami stały bez ruchu i wpatrywały się w ściany, mamrocząc coś, czego nie potrafiłem zrozumieć. Ich oczy... Hm, nie, to niemożliwe, ale naprawdę wydawały się świecić. Nie pixel-artowym światłem, ale jakby patrzyły przez ekran. Na mnie. W jednej z misji coś się zacięło. Jeden z krasnali odmówił pracy. Nazwałem go Torik. Wciąż chodził po tych samych tunelach, nie robił nic. Ale tunel, którym chodził, z każdym dniem był inny. Pojawiały się w nim znaki. Runy, krzyże. Zmieniał się też kolor ziemi, aż w końcu usłyszałem dźwięk. Czy to jęk, szloch? Dobiegający spoza gry. Wyłączyłem komputer. Ale po kilku dniach wróciłem i gra nie była tam, gdzie ją zainstalowałem. A mimo to się uruchomiła. Nie było menu. Od razu wrzuciło mnie do środka. Wszystkie krasnale miały siwe brody, a podziemia wyglądały jak kościotrupy wielkich istot. Całe kolonie umierały bez słowa, a Torik wciąż chodził tym samym tunelem. Tylko teraz miał inną twarz. Moją. Zrozumiałem wtedy. Wigglesy to nie była gra o kopaniu. To była gra o przemijaniu. O duszach zagubionych w cyklu życia, których nikt nie pamięta. Gra próbowała mi coś powiedzieć, że my też jesteśmy jak te krasnale. Kopiemy, budujemy, rodzimy dzieci, a potem po prostu znikamy. Bez śladu. Bez pamięci.
Ostatni raz, gdy ją uruchomiłem, pojawił się tylko jeden komunikat. Witaj ponownie, Torik. Czas wrócić do pracy. I ekran zrobił się czarny. Ale zanim zgasł, przez ułamek sekundy zobaczyłem coś w odbiciu monitora. To nie byłem ja. Nigdy nie powinienem wracać do tej gry. Pamiętam, jak miałem może dziesięć lat, może jedenaście. Dostałem Wigglesy w zestawie z innymi grami z jakiegoś czasopisma dla dzieci. Kolorowa okładka, śmieszne stworki z dużymi nosami, kopiące w ziemi tunele. Gra strategiczna, ale z duszą. Tak przynajmniej wtedy myślałem. Budowałem, rozwijałem, śmiałem się. Kiedy krasnale kręciły głową, gdy było głodne, wtedy to była tylko zabawa. Ale nawet wtedy coś mi nie grało. W jednej z późniejszych misji gra nagle spowolniła. Krasnale umierały szybciej niż zwykle. Nie chciały pracować. Jeden z nich pojawiał się w każdej kolonii, niezależnie od tego, czy go stworzyłem, czy nie. Torik zawsze miał tą samą twarz. Bardziej szczegółową niż reszta. Niby kreskówkową, ale jego oczy wyglądały jak zdjęcia prawdziwych oczu, wklejone w model. To było niepokojące. Wtedy nie wiedziałem jeszcze, czym jest Uncanny Valley, ale czułem je całym sobą. Z czasem gra zaczęła mi się śnić. Śniłem o nieskończonych korytarzach, o dzieciach rodzących się w ciemności, o krasnalach wpatrzonych w ściany i o Toriku, który mówił bez poruszania ust. Musisz wrócić, zostawiłeś nas. Odinstalowałem grę. Płyta zaginęła. Minęło ponad piętnaście lat. W marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku natknąłem się na starego laptopa w domu rodziców. Był tam folder nazwany Gierki, a w środku plik I S O wiggles kropka I S O. Nie miałem odwagi go ruszać przez kilka dni, ale ciekawość zżerała mnie od środka. Przez lata szukałem informacji o tej grze. W angielskim internecie praktycznie zero. Tylko kilka wspominek pod nazwą Wiggles albo Diggles, ale nic o tym, co przeżyłem.
W końcu odpaliłem plik. Gra uruchomiła się natychmiast. Bez instalacji, bez launchera, tylko czarny ekran i powolny fade-in. Tytuł. The Wiggles. Ale litery były jakby pociemniałe zamiast kolorowego logo. Było matowe, zgaszone, a dźwięk już nie był skoczny. Brzmiał jak nagranie karuzeli, która obraca się w pustym parku rozrywki o trzeciej nad ranem. Kliknąłem nową grę. Gra nie pytała o poziom trudności, ani nie dawała opcji wyboru scenariusza. Po prostu przeniosła mnie do kopalni. Wszystko wyglądało znajomo, ale było inaczej. Tunele nie miały końca. Żadnych surowców, żadnych przeciwników. Tylko ciemność. Zacząłem stawiać pierwsze pokoje. Kuchnię, sypialnię, warsztat. Krasnale się pojawiły. Zwykłe. Do momentu, aż nie urodziło się pierwsze dziecko. Imię automatycznie nadane przez grę to Torik. Zamarłem. Torik nie zachowywał się jak inni. Chodził w te i z powrotem przez jedną komnatę. Szeptał coś, czego nie mogłem zrozumieć, choć miałem słuchawki. Coś jak: pamiętasz, jak kopałeś nasz dom? Pamiętasz, jak go zostawiłeś? Nie dało się go kliknąć, ale jego oczy. One się poruszały i patrzyły wprost na mnie. Kiedy próbowałem wyłączyć grę, nie mogłem. Alt F cztery, Escape, nawet zamknięcie menadżera zadań. Nic nie działało. Wtedy Torik przestał się poruszać i napisał na ekranie, literka po literce. Witaj z powrotem. Czas wrócić do pracy. Torik wrócił do pracy. Plik I S O. Znalazłem go przypadkiem, przeglądając stary dysk z dzieciństwa. Nazywał się po prostu Wiggles I S O. Nawet nie pamiętałem, że kiedyś to miałem.
Włączyłem z ciekawości, licząc na nostalgiczną podróż do czasów, kiedy problemy kończyły się na tym, że krasnale były głodne, a żarcie się kończyło. Ale to nie była ta sama gra. Już od początku było coś nie tak. Menu nie miało muzyki. Tło było czarne. Zamiast opcji nowa gra był tylko jeden przycisk. Kontynuuj ostatnią sesję. Ale przecież nie grałem w to od kilkunastu lat. Kliknąłem. Ekran powoli rozjaśnił się do widoku podziemnego korytarza. Wąskiego. Klaustrofobicznego. Jeden samotny krasnal stał przy ścianie i coś szeptał. Gdy na niego kliknąłem, nie pojawiło się menu z opcjami. Zamiast tego kamera powoli zbliżyła się do jego twarzy. Torik, wiek trzysta trzydzieści jeden lat. Stan niepowracalny. Miał oczy. Ludzkie oczy. Nie pikselowe, nie stylizowane. To były realistyczne, ciemne, pełne bólu oczy. I one patrzyły na mnie. Nie w przestrzeń, nie przed siebie. W moją duszę. Przez moment miałem wrażenie, że ekran odbija nie moją twarz, tylko jego. Praca bez końca. Gra nie miała celu. Nie było punktów, nie było poziomów. Każdy krasnal, którego stworzyłem, starzał się w ciągu kilku minut i umierał, wydając z siebie krzyk, którego nie dało się wyciszyć. Ale Torik żył. Nie spał, nie jadł, po prostu chodził w kółko w jednej komnacie, którą nazwał ciszą. Tak, gra sama zmieniała nazwy pomieszczeń. Kuchnia stała się mięsną jamą, sypialnia miejscem bez tchnienia. Próbowałem odinstalować grę, ale się nie dało. Folder nie istniał, a mimo to, co noc po północy, Wigglesy włączały się same. I zawsze zaczynały się od tego samego komunikatu. Torik wrócił do pracy. Przebicie. Po tygodniu coś się zmieniło. Nie tylko w grze. Zacząłem słyszeć głosy, gdy komputer był wyłączony. Słabe szepty zza monitora, ledwo słyszalne. Nie zostawiaj nas znowu. Ziemia nas pożera. Pamiętasz dzieci?
Jednej nocy obudziłem się z dziwnym uczuciem, że coś jest pod łóżkiem. Oczywiście to tylko strach, prawda? Ale kiedy włączyłem telefon, żeby sprawdzić godzinę, na ekranie wyświetliło się powiadomienie. Torik. Praca czeka. Nie wiadomo skąd. Żadna aplikacja, żadna sieć, żadna logika. Ostatni zapis. Pisałem ten tekst z nadzieją, że komuś go prześlę, że ktoś potwierdzi, że też pamięta tę grę, że ktoś powie, że to tylko stary plik I S O z błędami i przypadkową nazwą. Ale nie jestem już sam. Dziś rano komputer był włączony. Sam z siebie, a gra się nie uruchomiła. Zamiast tego pojawił się folder na pulpicie o nazwie Zapisy Torika. W środku setki plików T X T z datami sięgającymi dziesiątek lat wstecz i wszystkie zaczynały się od tych samych słów. Nie jestem graczem, jestem kopaczem. I kończyły. Torik patrzy. Nie wiem, jak długo jeszcze jestem na zewnątrz. Moje sny to już tylko tunele. Moje odbicie w lustrze czasem uśmiecha się, kiedy ja tego nie robię. Jeśli znajdziesz ten plik, jeśli przeczytasz to do końca, nie uruchamiaj Wigglesów. Nie kopiuj tego I S O. Nie próbuj grać. Torik już wrócił. Następny jesteś ty.